Nareszcie. Hej, co pan wyprawia? Jestem głodna.
Dam ci tyle pieniędzy, że będziesz mogła najeść się w restauracji.
No, a czego chce pan w zamian?
Będziesz musiała za nie tylko dziękować.
Komu?
Zaraz ci wyjaśnię. Dobrze, zaczynajmy. Świetnie.
Ale to jest prezydent.
Proszę stanąć tu. W tym miejscu. Panie i panowie, jak już wiecie, nasz prezydent wspiera imigrantów. Ich problemy są dla niego niezwykle ważne. Na przykład ta młoda kobieta. Do niedawna mieszkała w tym obskurnym kontenerze. Ale dziś nasz prezydent dał jej nowe mieszkanie i ubezpieczenie. A ponadto znalazł dla niej pracę. Dlatego właśnie ta kobieta chce powiedzieć kilka słów prezydentowi.
Sądzili, że mogą mnie przekupić. Ale wybrali niewłaściwą bezdomną. Tak, chcę podziękować prezydentowi, bo kiedy on zaczął mi pomagać, zbliżyliśmy się do siebie i zakochaliśmy się.
Jesteście parą? Jak długo się spotykacie? Naprawdę zakochał się pan w imigrantce?
Tak, właściwie to tak. Ta kobieta zostanie wkrótce naszą nową pierwszą damą. Jesteśmy podekscytowani, gdyż szykuje się wesele.
Czy jest już data?
Szczegóły ustalimy w późniejszym terminie. Panie prezydencie...
Przepraszam, ostatnie pytanie.
Nie, koniec pytań.
Przepraszam, panie prezydencie, czy chciałby pan coś dodać?
Dalej idziemy.
Dawaj, dawaj! Przepraszam, panie prezydencie. Nagrywasz? Przepraszam, proszę pani, chcę o coś zapytać. Jedno pytanie, ostatnie pytanie.
Richardzie, po co to całe przedstawienie? Jaki ślub?
To wszystko przez tę cuchnącą włóczęgę. Gdyby pana nie pocałowała... Hej, hej, gdzie moja forka? Oddaj mi ją!
Przestań!
Naprawdę myślisz, że jak nosisz ten fikuśny gajerek, to wszystko ci wolno?
Czy ty masz w ogóle pojęcie, co narobiłaś?
Hej, to nie jej wina. Ty wszystko wymyśliłeś.
Nie miałem wyboru. Dziennikarze pożarliby pana żywcem. Myśli pan o reelekcji. Musiałem to zrobić. Odbędą się wybory, które pan wygra. A potem po prostu załatwimy rozwód. I wtedy wszystko wróci do normy.
O, ja tu jestem! I nie piszę się na to.
Za kogo ty się do licha uważasz? Jesteś nikim, nie masz nawet obywatelstwa. Mogę kazać cię deportować.
Richardzie, to wszystko zaczyna wymykać się spod kontroli.
Panie prezydencie, ja nie ustalam zasad, tylko gram w tę grę. I jeśli ma pan lepszy pomysł, to słucham. Ale jeśli nie... Właśnie, tak myślałem. John, jedziemy.
I w ten sposób z nikomu nieznanej osoby miałam niedługo stać się pierwszą damą. Ale z jakiegoś powodu wcale mnie to nie cieszyło. Mam na imię Kira, a to moja historia.
Kiro, czy mogę wejść?
Tak.
<clears throat> Kiro, chcę cię bardzo przeprosić za tę kompromitację. Nie mam pojęcia, co wstąpiło w Richarda.
Przecież on dla pana pracuje i nie dba pan o takich ludzi jak ja. Pan ich tylko wykorzystuje.
Że co, proszę? To nie był mój pomysł, żeby ożenić się z bezdomną kobietą.
Cóż, proszę darować, panie prezydencie, ale nie jestem Marilyn Monroe i nie zamierzam wyskakiwać z tortu, żeby dla pana zaśpiewać.
Jak ty...
Co? Nadal mam brudy we włosach, czy co? Dla kogoś z zewnątrz mogliśmy sprawiać wrażenie zakochanej pary. Jednakże nie wszyscy tak to widzieli.
Ładna poza. Może zachowajcie ją na sesję zdjęciową. Panie prezydencie, nie ma potrzeby, żeby brudził pan sobie ręce jej włosami.
Richardzie, uważam...
Panie prezydencie, z całym szacunkiem. Pozwoli pan, że ja zajmę się myśleniem. W końcu za to mi pan płaci. Hmm? A tak w ogóle, już czas na lunch.
Oczywiście. Przepraszam.
Wow, ale się wystroiła. Wow. Ciekawe, co by z tobą było, gdybym cię nie znalazł w tym wstrętnym śmietniku.
Prawdopodobnie zjadłabym tę pizzę i nie była głodna. Z drogi.
Hej! Posłuchaj, nie wolno ci się zbliżać do prezydenta bez mojej zgody, rozumiemy się?
A co mi zrobisz? Wrzucisz do śmietnika?
Dziękujemy, Marto. Możesz odejść. Dzięki. Panie prezydencie? Zapraszam. Wow, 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 wow. Możesz jeść dopiero gdy prezydent zacznie jeść, jasne?
Zacząłem. Smacznego. Jedz.
Co ty wyprawiasz? To zupa, więc je się ją łyżką, nie widelcem.
Jestem bezdomną, a nie dziewczyną z Amazonii, zrozumiałam, więc daj mi zjeść.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wyprostuj się. Zwróć na to uwagę, okropnie się garbisz. Wkładaj łyżkę do ust, a nie schylaj się do niej.
Richardzie, proszę, daj jej zjeść, nikogo tu nie ma.
Tak, panie prezydencie, proszę wybaczyć. Koniec lekcji na dzisiaj. Marto?
Co? Jak to?
Posłuchaj, twoim zadaniem jest grać rolę pierwszej damy, ale nie ma mowy, żebyś jadła lunch przy jednym stole z prezydentem. Ty jadasz w spiżarni. Idź.
Miałam ochotę krzyknąć, nie widzisz? On tobą manipuluje. Ale odniosłam wrażenie, że on sam zaczyna to rozumieć.
Richardzie, co to ma znaczyć? To, co robisz...
Marto? Pan też już skończył posiłek, panie prezydencie. Na nas już pora.
Przypominam ci, Richardzie, że...
Panie prezydencie, niech pan spojrzy. Wyraźnie ma pan odstający brzuch. Proszę się zapiąć. Wie pan, że ludzie nie lubią otyłych polityków. A teraz musimy jechać. Jutro jest wielki dzień. Żeni się pan. Czeka nas sporo przygotowań. Zapraszam.
Chociaż nie mogliśmy się spotkać w ciągu dnia, to uczucie głodu połączyło nas nocą. Co pan tutaj robi?
Jem lody. Bądźmy cicho. Nie chcę, by Richard się dowiedział.
Nie powiem mu, jeśli się pan ze mną podzieli.
Proszę, częstuj się. Jestem prezydentem. Decyduję o losach państwa. A nie mogę nawet zjeść w spokoju lodów.
Jestem bezdomna. Nie decyduję o niczyich losach i też nie mogę. A wszystko przez tego Richarda.
<laughs> Racja.
Sądziłem, że uczyni mnie lepszym prezydentem. Ale on chce zmienić mnie w kogoś, kim nigdy nie chciałem być. Zmieniam się w okropnego prezydenta.
Czas go zwolnić.
To nie takie proste. Ma tu kontrolę nad wieloma sprawami i bez jego pomocy nie jestem w stanie nic zdziałać.
Ja przekroczyłam granicę, mając 15 lat. Moja rodzina została zatrzymana. Od tamtej pory ich nie widziałam. Od dawna radzę sobie sama. Bez domu, rodziny i niczyjego wsparcia. Bez jedzenia, leków, w zimnie i gorącu. Radzę sobie sama. Pan też da radę.
Tak sądzisz?
Tak. I myślę, że ludzie chcą zobaczyć w prezydencie szczerego i autentycznego człowieka. I pan taki jest. Jest pan przystojny, powszechnie lubiany.
Jesteśmy kwita.
Nie było już prezydenta i bezdomnej dziewczyny. Ani żadnych gier. Tylko dwoje szczerych ze sobą ludzi.
Jutro zrobią nam zdjęcia i nagrają filmy, a ty dostaniesz obywatelstwo. I będziesz wolna.
Pan też w każdej chwili może stać się wolny i jeść tyle lodów, ile pan zechce. Nie mam pojęcia, jak długo tam siedzieliśmy. Choć niestety okazało się, że nie byliśmy sami.
Wiesz, jak nazywają takie jak ty? Hmm? Pasożyty. Takie pluskwy, które tylko biorą, nie dając nic w zamian.
Nie bardzo rozumiem, o czym pan mówi.
Wydaje ci się, że możesz uwieść prezydenta, tak?
Nie, my tylko...
Więc posłuchaj. To ja mogę załatwić ci obywatelstwo. I ja mogę sprawić, że go nie dostaniesz. Rozumiemy się? A on <laughs> i tak o niczym się nie dowie.
Czego pan chce?
Żebyś udowodniła swoją lojalność wobec mnie.
Wolałabym jeść ze szczurem w kuble na śmieci.
A, czyli tak, porównałaś mnie do szczura, mam rację, tak?
Hej! Hej! Co się tutaj dzieje?
Nic takiego. Tylko ta brudaska znów gra w swoje gierki.
Nieprawda, napadł mnie.
Richardzie, ty jesteś zwolniony. Od tej pory sam będę sobie radził. Mam dość twoich gierek. Twój czas w roli prezydenckiego asystenta minął.
Nie. To nieprawda. To raczej twój czas jako prezydenta minie, gdy zacznę mówić. Będziesz mógł pożegnać się z drugą kadencją, a twoja reputacja w tym kraju legnie w gruzach. Więc lepiej wróć do odgrywania swojej roli, dobrze? A ja zajmę się resztą. Hm? Słuchaj, Karl, jutro czeka cię bardzo ważny dzień, więc lepiej się wyśpij, dobrze?
Chociaż sama nie mogłam w to uwierzyć, musiałam przekonać prezydenta, by dla swojego dobra porzucił mnie. Nawet jeśli to miało oznaczać moją deportację.
O! Panie prezydencie, moje gratulacje. Świetnie pan wygląda. Zaraz będziemy zaczynać. Proszę dołączyć do panny młodej.
Drodzy, Karl i Kira zaprosili nas tutaj dzisiaj, by w obecności Boga złączyć się sakramentalnym węzłem małżeńskim.
Proszę, nie rób tego. Nie musisz się ze mną żenić.
Jeśli ktoś zna powód, dla którego ci dwoje nie mogą się połączyć węzłem
Nie pozwól sobą manipulować.
A co z tobą?
małżeńskim, niech przemówi teraz
Wtedy na pewno wyrzuci cię z kraju.
Daj spokój.
lub zamilknie na wieki.
Nie myśl teraz o mnie. Ratuj siebie, proszę. W jego oczach widziałam, że rozumie i że nie pozwoli dłużej sobą manipulować. Mógł zrezygnować z małżeństwa, ale...
Przed Bogiem, rodziną i przyjaciółmi pytam ciebie, Karlu, czy bierzesz sobie Kirę Diego Sanchez za żonę?
Biorę.
A ty, Kiro, czy bierzesz sobie Karla Vanderbilta za męża?
Tak, biorę.
Na mocy nadanej mi przez Boga ogłaszam was teraz mężem i żoną. Możesz ją pocałować.
Tak, koniec przyjęcia. Dziękujemy za przybycie. Dzięki, było nam bardzo miło. Wielkie dzięki. Brawo, panie prezydencie. Wyszło świetnie. Wygląda na to, że czeka nas kolejna kadencja. A dokładnie pana. Dziękuję. Dzięki za przybycie. Dzięki.
Właściwie chciałbym poprosić, żeby zostali tu państwo jeszcze przez chwilę.
Myślę, że improwizacja nie jest w tej chwili dobrym pomysłem.
Zamilcz. Chciałbym w tym miejscu oficjalnie zrezygnować z kandydatury na drugą kadencję.
Co?
A ciebie, Richardzie, oficjalnie zwalniam.
Co? Dokąd pan idzie?
Chodź.
Panie prezydencie?
Zabieram swoją piękną żonę w podróż poślubną.
Panie prezydencie, przecież chciał pan być prezydentem, odkąd pamiętam. Nic się nie zmieniło, teraz nie ma już odwrotu. Żyje pan tą pracą. Nigdzie pan nie wyjedzie.
Posłuchaj.
Tak?
Wolałbym uczciwie handlować lodami w małej budce, niż być zakłamanym prezydentem.
Pamiętaj, że dzięki temu małżeństwu zyskałeś podwójne obywatelstwo, więc gdy znów będziesz chciał zostać prezydentem, będziesz mógł nim zostać w moim kraju. <laughs>
Zapraszam cię na lody.
Tak. I tak, pewna bezdomna dziewczyna została pierwszą damą. Ale co najważniejsze, zostałam też pierwszą damą w życiu Karla. Miłości mojego życia.